Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Na dzisiaj mam przygotowany dla was przegląd uzupełniający najnowszego snapshota dwadzieścia W zero dziewięć A. Sam snapshot wyszedł prawie tydzień temu i być może już jutro w środę otrzymamy kolejny, z tym, że poprzedni przegląd został wrzucony niecałe trzy godziny po wyjściu samego snapshota, przez co niestety dosyć sporo rzeczy zostało przeze mnie pominiętych, za co was bardzo serdecznie przepraszam i dlatego też dzisiaj oglądacie ten film. Początkowo też te wszystkie zmiany miały zostać wspomniane na początku przeglądu kolejnego snapshota, ale ze względu na to, że tych rzeczy jest naprawdę sporo, a przegląd jutro nie jest gwarantowany, postanowiłem na dziś wrzucić wam ten osobny film. Mam nadzieję, że wam się spodoba, jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, aby więcej graczy dowiedziało się, co jeszcze zostało dodane dla Minecrafta jeden kropka szesnaście wśród tych drobnych zmian, a rzeczy są naprawdę ciekawe. Więc moi drodzy, nie zabieram wam więcej czasu i po tym przydługim wstępie życzę wam wszystkim miłego oglądania. Małe hogliny i pigliny nie były w stanie bawić się razem ze sobą. Teraz jest to możliwe i efektem tego jest ujeżdżanie małego hoglina przez również małego piglina. Wygląda to naprawdę sympatycznie i z pewnością urozmaici nasz netherowy krajobraz. W poprzednim przeglądzie wspomniałem o tym, że do doniczki możemy wsadzić od teraz szkarłatne oraz wypaczone korzenie, ale nie wspomniałem o grzybkach. Ale powód tutaj jest naprawdę prosty. Byłem pewien, że to już było od początku, ale okazuje się, że nie i dopiero teraz zostało to zaimplementowane do Minecrafta. Nie wspomniałem również o tym, że płaczący obsydian jest odporny na wybuchy T N T, tak samo jak zwykły, ale może być przesuwany pistonem. W tej kwestii ma takie samo zachowanie jak bloki starożytnych gruzów. Czas wydzielanego sygnału przez blok celu zależy od rzeczy, która w niego trafi. dwadzieścia tików, czyli jedna sekunda jest wtedy, gdy nastąpi trafienie trójzębem lub strzałą, a osiem tików, czyli cztery dziesiąte sekundy, gdy czymś innym, na przykład śnieżką czy też jajkiem. Również pojawił się nowy postęp związany właśnie z tym blokiem. Postęp polega na trafieniu w sam środek tego bloku, przez co zostanie wydzielona maksymalna moc sygnału redstone. Zmieniono nazwy nowych grzybów i zamiast na przykład Crimson Fungi mamy Crimson Fungus. Pierwotna nazwa była błędna, gdyż była liczbą mnogą. Blok Nylium zmieni się w netherrack, gdy coś na nim będzie się znajdowało, na przykład wyrośnięty grzyb czy jakikolwiek inny blok. Naprawiono szybsze wydobywanie wyrobów z nowego drewna, z tym, że Mojang zapomniało naprawić niszczenie przyczepionych do bloku tabliczek. Tabliczki postawione normalnie na ziemi niszczą się szybciutko.
Kiełki po zniszczeniu bloku pod nimi od teraz będą ulegały zniszczeniu. Niestety buildhack, jaki wam jakiś czas temu na kanale zaprezentowałem na zrobienie sztucznej rzęsy na wodzie, przestaje od tego snapshota istnieć. Pigliny nie atakowały witherowych szkieletów w pojedynkę. Teraz nabrały odwagi i przystąpią do ataku. Ten niestety nie dał rady. Napiszcie R I P in pepperoni w komentarzach ku jego czci. Konia zombie oraz konia szkieleta można wziąć na linkę. Tutaj na chwilkę przystanę i troszkę pospekuluję. To, że Mojang dał możliwość przyczepienia do linki konia szkieleta, nikogo nie dziwi, ponieważ te już od dawna są dostępne na survivalu. Jednak jeżeli tę funkcję również dostał koń zombie, to być może Mojang planuje na przykład na aktualizację Netheru wprowadzić możliwość pozyskania tego moba na survivalu. Tego moba. Okazja teraz jest świetna, ponieważ aktualizacja Netheru idealnie wpasowywałaby się w klimat tego moba. Chociaż niestety z drugiej strony na to patrząc, być może koń szkielet oraz koń zombie mają podobny kod w grze, no i po prostu dając możliwość przypięcia konia szkieleta do linki, również przy okazji machnęli to dla konia zombie. Jednak mam nadzieję, że moja pierwsza teoria będzie tą prawdziwą. Zdarzało się, że pigliny zmieniały swoją kuszę na jakiekolwiek złoto. Teraz kuszę zmienią, ale tylko wtedy, gdy będą mogli podnieść potencjalnie lepszą broń. Zdarzało się, że na nowych biomach przy jakichś klifach pojawiały się poszarpane tereny, co nie wyglądało zbyt ciekawie, ponieważ te latające bloki raczej psuły piękno okolicy. Zresztą mniej więcej widzicie, jak to wyglądało na ekranie. W tym snapshocie zostało to naprawione i tereny wyglądają znacznie lepiej, przynajmniej moim zdaniem. Poprawiono wysiadanie z wagoników oraz łódek. Teraz my oraz inne moby wysiądziemy tylko w miejscu, które jest bezpieczne. Jeżeli takiego nie ma, wysiądziemy tuż nad wagonikiem, tak jak widzicie to na materiale. Same zmiany w handlu z piglinami zostały wspomniane w poprzednim przeglądzie, z tym, że tutaj zrobię to znacznie dokładniej. Tak jak było, mamy cztery różne pule ofert. W pierwszej puli mamy rzeczy pospolite, na których otrzymanie mamy około dziewięć procent szansy. Blok Shroomlight w ilości od sześciu do dziesięciu. Ładunek ognia w ilości od jeden do pięciu. Żwir w ilości od ośmiu do szesnastu. Skóra w ilości od czterech do dziesięciu. Wypaczone grzyby w ilości od czterech do dziesięciu. Netherowe cegły w ilości od czterech do szesnastu. Jedną sztukę obsydianu oraz płaczący obsydian w ilości od jeden do trzech. W drugiej puli znajdują się rzeczy częste, na których otrzymanie mamy cztery procent szansy. Wśród nich jest kwarc w ilości od ośmiu do szesnastu, glowstone dust w ilości od pięciu do dwunastu, magmowy krem w ilości od dwóch do sześciu, perła endermana w ilości od czterech do ośmiu, nici w ilości od ośmiu do dwudziestu czterech.
W trzeciej puli znajdują się rzadkie rzeczy, na których otrzymamy mamy około dwa procent szansy. Wśród nich jest jeden blok wypaczonego nylium, jedna pitna miksturka odporności na ogień i jedna rzucana miksturka również odporności na ogień. Miksturki mają czas trwania efektu na trzy minuty. No i jest jeszcze czwarta, rzadka pula, gdzie możemy otrzymać jeden przedmiot, jakim jest netherite'owa motyka i na jej otrzymanie mamy jeden procent szansy, ale o tym już wspominałem w poprzednim przeglądzie. Z oferty Piglina wyleciał jednak blok Soul Sandu, czerwony, brązowy oraz szkarłatny grzyb, zgniłe mięso, krzemień oraz surowy schab. Również co ciekawe zostało zmienione kilka tekstur. Poprawiono wygląd okorowanego nowego drewna. Oraz delikatnie zmieniono teksturkę filaru z purpuru. Tak więc, moi drodzy, na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jak widzicie, odcinek sam w sobie nie jest zbyt krótki, a jeżeli miałoby być to jako część uzupełnienia kolejnego przeglądu, to ten byłby zdecydowanie zbyt długi. Oczywiście przez to zwiększyłby się czas renderowania odcinka, jego waga, no i przez to koniec końców czas wysyłania, czyli i jutrzejszy przegląd, jeżeli takowy powstanie, byłby o wiele później niż w rzeczywistości mógłby się pojawić. Tak więc, moi drodzy, ja wam dziękuję niesamowicie za oglądanie i szczerze was przepraszam za to, że poprzedni przegląd był aż tak niekompletny. Postaram się, aby w życiu to już się nie powtórzyło, ale jeżeli taka sytuacja się nadarzy, no to niestety pewnie z czasem będę nagrywał właśnie tego typu film jak ten, czyli przegląd uzupełniający. Trzymajcie się, moi drodzy, i trzymajcie kciuki, aby jutro wyszedł kolejny snapshot, miejmy nadzieję z nową strukturą, jaką będą bastiony piglinów. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!